Olimpiada Umiejętności Hotelarskich to wydarzenie, które promuje i rozwija umiejętności oraz kompetencje zawodowe związane z hotelarstwem wśród młodzieży szkół ponadpodstawowych. Jej motto brzmi: hotele są tak dobre jak ludzie, którzy w nich pracują. A hasło tegorocznej edycji to Rodzina w hotelu. Wydarzenie odbyło się w Termach Warmińskich.
To jest trzecia edycja tej olimpiady. Pierwsza odbyła się w Szkole Głównej Handlowej, ale potem udało nam się pozyskać Fundację Polskie Hotele Niezależne, która jest współorganizatorem tej olimpiady i dzięki temu poziom tej olimpiady znacznie wzrósł, przede wszystkim ze względu na ekspertów, a po drugie na warunki.
Co taka olimpiada daje młodym ludziom?
Olimpiada jest takim sposobem, który prowadzi do rywalizacji. Każda rywalizacja jest motywem do podnoszenia swoich umiejętności, kwalifikacji.
Olimpiada ma za zadanie pokazanie tych najlepszych, których warto później zatrudnić w obiektach hotelowych, a na co właściciele hoteli zwracają szczególną uwagę, wybierając pracowników.
Przede wszystkim w młodych ludziach, żeby chciało się chcieć. To jest pierwsze. Drugie, to żeby być uśmiechniętym, otwartym do ludzi. A trzecie, umiejętności nauczymy. Jeżeli już teoria jest tak pięknie zdana i te osoby doszły do etapu centralnego, to już samo wykonywanie tego zawodu to już sama przyjemność.
Celem olimpiady jest też rozwijanie wśród młodzieży zainteresowań hotelarstwem, pogłębienie wiedzy oraz rozwój i doskonalenie umiejętności zawodowych, objętych podstawą programową kształcenia w zawodzie technik hotelarstwa. Dlatego tak ważne było to, by olimpiada odbywała się w warunkach hotelowych. Pierwszego dnia olimpiady trzydzieści osiem osób rozwiązywało zadania quizowe i rozbudowane zadanie związane z obsługą klienta. Spośród tych osób wyłoniono kolejną piętnastkę, która wzięła udział w zawodach praktycznych Olimpiady Umiejętności Hotelarskich.
Uczestnicy biorą udział w dwóch zadaniach praktycznych w języku angielskim, obsługują gości hotelowych w części spa oraz w recepcji hotelowej.
Podczas wykonywania tych zadań emocji nie brakowało, ale warto było zmobilizować się, bo takie wartościowe inicjatywy jak Olimpiada przyczyniają się do podnoszenia jakości obsługi w sektorze hotelarskim i turystycznym. Uczestników tego wydarzenia zapytaliśmy o wrażenia z Olimpiady.
Powiedz, jak oceniasz właśnie organizację Olimpiady?
Ta organizacja jest na bardzo wysokim poziomie.
Nie ma napiętej atmosfery, wszystko jest dograne świetnie i uczestnicy też są super.
No myślę, że jest okej, jest, jest też trochę czasu wolnego. Wczoraj nawet byłem tutaj na basenie.
Myślę, że jest bardzo dobrze zorganizowana, uczestnicy też mogą się integrować ze sobą.
A jak oceniasz komisję, trochę wspiera?
Myślę, że na pewno wspierają. Myślę, że też każdy z nich ma nadzieję za nas wszystkich.
Nad prawidłowym przebiegiem Olimpiady Umiejętności Hotelarskich w Lidzbarku Warmińskim czuwali członkowie komisji, którzy mieli nie lada zadanie, by wybrać najlepszych z tych najlepszych.
Zwracamy uwagę na postawę ucznia, na to, czy potrafi rozwiązać problemy, czy potrafi czasem obejść coś, co mu nie idzie.
Zwracamy uwagę na poprawność zameldowania, czyli i potwierdzenia rezerwacji, ale również na mowę ciała, na płynność w posługiwaniu się językiem angielskim, ponieważ przyjęcie rezerwacji jest w języku angielskim, e, oraz na taką ogólną e, otwartość do gościa, na taką całą mowę werbalną, niewerbalną, taką ogólną postawę przyszłych recepcjonistów.
Znakomitą postawą, ale również ogromną wiedzą z pewnością wykazał się Norbert Nowak, który zajął pierwsze miejsce i tym samym wygrał trzecią edycję Olimpiady Umiejętności Hotelarskich w Lidzbarku Warmińskim.
Co czuję? Jestem oszołomiony, jestem w szoku, nie dowierzam w to, ale na pewno jestem bardzo zadowolony i no myślę, że ciężka praca się na pewno opłaciła.
Norbert Nowak jest zdecydowany swoją przyszłość związać z branżą hotelarską, a co mu się podoba w tej branży?
Co mi się podoba? Praca z ludźmi. To jest główny aspekt. Jestem bardzo ruchliwą osobą, bardzo wygadaną i podoba, podoba mi się sam fakt przebywania z ludźmi, patrzenia, jacy są, jak się zachowują, rozmowy, dowiedzenia się i nawiązania nowych kontaktów.
Nauczycielka Norberta nie kryła wzruszenia, że jej podopieczny zdobył pierwszą nagrodę.
Norbert jest wyjątkowym człowiekiem. Uważam, że bezwzględnie zasługiwał na, na, na wygraną. Jest niesamowicie wrażliwy, uzdolniony, temperamentny, charakterny i myślę, że tym wygrał zdecydowanie. Hotelarstwo to jego pasja.
A czy trzeba było dużo pracy włożyć w to, by uczeń osiągnął tak duży sukces?
Jest to w ogóle wieloletnia praca i nie tylko praca taka na lekcjach, gdzie mamy przygotowanie standardowe do egzaminu zawodowego, natomiast jest to praca dodatkowa ponad to, co robimy na lekcjach i Norbert się tym wykazał zdecydowanie.
W wydarzeniu udział wzięli znakomici goście, którzy motywowali uczniów do podejmowania dalszego kształcenia na kierunkach turystycznych oraz biznesowych.
Czy to przyszłościowy kierunek hotelarstwo?
Ja myślę, że to zawsze był i jest i będzie kierunek, który daje ogromne możliwości. Z jednej strony dla osób pracujących w hotelach, w restauracjach rozwoju, bo to niezwykle dynamiczna i umożliwiająca rozwój osobisty praca, ale z drugiej strony mająca ogromne znaczenie z perspektywy rozwoju gospodarczego i społecznego regionów, ale także państwa.
Branża hotelarska odgrywa bardzo ważną rolę i coraz większą rolę w gospodarkach wszystkich krajów, nie tylko jakichś krajów wyspiarskich, ale także dużych krajów, na przykład kontynentalnej Europy, takich jak Polska czy Niemcy. Więc to jest bardzo ważne i bardzo się cieszę, że młodzież uczy się w tym zakresie.
A czy takie obiekty jak ten w Lidzbarku Warmińskim sprzyjają rozwojowi turystyki w regionie?
Tak, oczywiście i bardzo się cieszę, że ta olimpiada ma swój finał właśnie w tym obiekcie Termy Warmińskie, w Lidzbarku Warmińskim. To jest wspaniała promocja powiatu, miasta na arenie kraju.
Szkoła Główna Handlowa, która objęła patronat nad tym wydarzeniem, też daje prestiżu i rangi temu wydarzeniu.
Pod sporym wrażeniem obiektu w Lidzbarku Warmińskim byli również uczestnicy olimpiady.
Uważam, że jest to na pewno fajny obiekt na weekend, na wypad. Z dziećmi zdecydowanie, zwłaszcza jeśli chodzi o te zjeżdżalnie wodne, o salę zabaw.
Na pewno obiekt jest pierwszej klasy, to mogę powiedzieć, jest bardzo luksusowy.
Obiekt rzeczywiście niezwykły. E, temat, który, e, temat przewodni, który przewodzi tegorocznej olimpiadzie, rzeczywiście odzwierciedla się w tym obiekcie. Rzeczywiście obiekt zdecydowanie jest dostosowany do dzieci.
Jest prześliczny, przestronny i też taki prosty, przez to każdy może się tak trochę poczuć jak w domu.
Podczas wydarzenia odbyło się również szereg ciekawych warsztatów dla nauczycieli i uczniów. Jeden z nich na temat aktualnych problemów kształcenia branżowego prowadziła Jolanta Skrzypczyńska, warmińsko-mazurski kurator oświaty.
Każdy rodzaj kształcenia ma swoje problemy, więc myślę, że kształcenie branżowe również, przede wszystkim brak nauczycieli zawodu, którzy mogliby uczyć młodych adeptów sztuki w określonych zawodach. No to myślę, że to jest taki główny, bo doposażenie jest sukcesywnie poprawiane, ulepszane, dokupowane, szkoły są dość dobrze wyposażone.
Prezentacja strojów hotelarskich to temat innej prelekcji, którą zaprezentowała przedstawicielka firmy Grapil. Profesjonalny wizerunek biznesowy to element pierwszego wrażenia, które często decyduje o konkretnych postawach klienta. Wizerunek całego zespołu, odpowiedni ubiór odgrywa szczególnie ważną rolę w branży hotelarsko-gastronomicznej.
Wskazujemy na fachowość i kompetencje, wskazujemy na wiarygodność i wizerunek spójny z całym czy obiektem, czy firmą.
Przypomnijmy, celem olimpiady było podnoszenie umiejętności dydaktycznych nauczycieli przedmiotów zawodowych i zawodów w szkołach hotelarskich, integracji środowiska hotelarskiego branża-szkoła, szkoła-branża, dostosowanie kształcenia do aktualnych potrzeb pracodawców branży usług hotelarskich, ze szczególnym uwzględnieniem pozyskania przez uczniów umiejętności zawodowych. Ale jak się okazuje, podczas olimpiady w Lidzbarku były też dodatkowe możliwości rozwoju. Chętni uczniowie mogli jednocześnie wziąć udział w innych eliminacjach, tym razem online.
Specjalnie dla finalistów tej edycji Olimpiady, w ogóle Olimpiady Umiejętności Hotelarskich, zostało dedykowane zaproszenie do preeliminacji, do eliminacji regionalnych Skills Poland. dwadzieścia osób może do tych eliminacji bydgoskich się zakwalifikować, więc bardzo duże szanse są dla uczestników Olimpiady. I już w Bydgoszczy uczestnicy Olimpiady, którzy się zakwalifikują, będą mieli możliwość awansu do Skills Poland, który się odbędzie w listopadzie. A w Skills Poland będziemy wybierać reprezentanta Polski do kadry narodowej, branżowej, który będzie Polskę reprezentował w kategorii w konkurencji obsługa gości hotelowych w Szanghaju w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Kształtowanie umiejętności samodzielnego zdobywania wiedzy oraz pobudzanie twórczego myślenia uczniów, wspomaganie zdolności stosowania zdobytej wiedzy w praktycznym działaniu przez ucznia to pozostałe cele olimpiady, a także poszerzanie możliwości lepszego przygotowania uczniów do wykonywania zawodu. Ponadto zapoznanie młodzieży z innowacyjnymi rozwiązaniami stosowanymi w sektorze usług hotelarskich i turystycznych.